Hej, hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Bloons Tower Defense 6 na modyfikacjach. Dzisiaj lecimy z kolejnym szóstym tierem. Mapka jedna z tych, których szczerze mówiąc bardzo nie lubię, no ale spróbujemy sobie dzisiaj na nie zagrać, zobaczymy, co to będzie takiego, jak to tam w ogóle tutaj się uda to przejść. Zaczynamy oczywiście od Quincy, będziemy grali na zasadzie Solomanki. Solomanki, czyli gramy tylko jedna małpka ma być tą dominującą, a dzisiaj będziemy grali sobie dartem, jedziemy w dolną ścieżkę pod naszego kusznika. On ma tak samo nową ścieżkę, jestem bardzo ciekaw, jak ona to w ogóle będzie wyglądała, o co w niej będzie chodziło. Wiem, że ona jest, ale nie wiem jeszcze, jak ona wygląda, więc razem z wami zobaczę ją po raz pierwszy w tym momencie, więc zobaczymy, ale no trzeba do tego czasu po prostu dotrwać. Będzie to oczywiście bardzo ciężkie, bo ta mapka jest specyficzna. Ta mapka jest specyficzna, samo zasięgi, które tutaj mamy, są bardzo słabe, więc no będzie ciężko, nie ukrywam. Więc będziemy musieli się troszeczkę mocno napocić, żeby to jakoś tam oczywiście przejść, ale mam nadzieję, że jak zbudujemy sobie kusznika po te 0, 2, 2, 4, to będzie nam zdecydowanie łatwiej i zdołamy nazbierać na piąty tier, żeby później on sam z siebie już na ten szósty tier, szósty tier, to jest po prostu mega fajne, szósty tier mógł się samemu tutaj po prostu podbić. Mamy już kusznika, no i dobra, w tym momencie już będzie nam troszeczkę łatwiej, bo oczywiście kusznik bardzo fajnie bije tutaj po długości, więc strzelając z tego miejsca tutaj oczywiście bije kilka baloników jednocześnie. No i tak jak Quincy jest spoko. Quincy jest i tak jak spoko i te wszystkie tu oczywiście statuetki trzeba pousuwać, bo jak już damy mu jeszcze boosta w postaci alchemika, to zdecydowanie będzie miał lepsze zasięgi. Zresztą widzicie sami, że już tutaj ten zasięg jest leciutko lepszy. Tutaj zasłania to niby tylko tyle, prawda? Niby to jest tylko tyle, ale uwierzcie mi, że na dłuższą metę to jest bardzo duża różnica, więc na pewno będziemy chcieli wszystko pousuwać, podbić go oczywiście na czwarty tier, dodać mu alchemika, żeby go jeszcze bardziej zboostować, postawić wioskę, zbudować wioskę na górną ścieżkę, czyli wszystko, żeby zboostować Primary Monkey. Jako że to jest właśnie małpka z poziomu Primary, to możemy jeszcze ją bardzo mocno podbić wioską i tu na pewno będę chciał zrobić, więc wioska dojdzie nam tutaj na pewno. Mega mnie ten dinozaur kusi, ale na razie jeszcze z tego, co tam się patrzyłem w prawach, nie mogę go jeszcze postawić. Jest on ciągle jeszcze dla mnie zablokowany, więc no dobrze, będzie trzeba chwileczkę tu jeszcze poczekać z nim. Ale na pewno będę go chciał postawić już. A na razie możemy zboostować się leciutko. Postawimy go oczywiście na strongi i miejmy nadzieję, że jakoś sobie z tym poradzimy. Będzie ciężko, no ale zobaczymy. Myślę, że ten trzeci tier już nam sporo oczywiście zmieni. Czy lepiej budować pierw kusznika piąty tier? Czwarty tier.
To jest dobre pytanie, to jest w ogóle dobre pytanie, bo nie wiem, co będzie w tym momencie lepsze. Oczywiście, różnica między trzecim a czwartym tierem kusznika jest taka, że będzie on miał szansę na krytyka oraz też jego podstawowy damage jest lekko większy, czyli więcej warstw bije on na jeden shot. Czyli to jest de facto prawie to samo, co daje nam tutaj ten boost. To będzie prawie to samo, ale dobra, spróbujmy na ten czwarty tier pierw strzelić. Może będzie nam troszeczkę lepiej to szło, bo na razie nam coraz więcej jednostek przychodzi, to jest strasznie smutne. No, tym bardziej, że pamiętajcie, że no, niedługo będzie oczywiście rush z leadami. Mamy już oczywiście alchemika, który jest w stanie nam dać możliwość bicia leadów, ale czy on wystarczy? Czy ten jeden alchemik wystarczy nam do przejścia tego wszystkiego? Nie jestem tego do końca pewny, ale widzicie sami, że solo manki też możecie grać sobie spokojnie z takimi jednostkami, one sobie też będą idealnie dawały radę. W ogóle jestem ciekaw, jak on sobie poradzi z rundą 90, setną rundą, taki jeden podstawowy oczywiście darcik, tylko i wyłącznie zboostowany wszystkimi innymi jednostkami. To w ogóle będzie ciekawostka. Jestem bardzo ciekaw w ogóle tych solomanki wykonywanych z piątymi tierami. Okej, tutaj dobrze, poradziliśmy sobie. Na szczęście była ta miksturka na nich zamontowana, czyli jest możliwość przez nich bicia leadów i to jest genialna sprawa, że taka prosta rzecz i dzięki temu oczywiście leady są już klepane. Są dwie jednostki, więc prawie mamy zawsze pewność stuprocentową, że ten boost będzie tam gdzieś umiejscowiony. Więc dobra, wioska pójdzie w to tutaj w tym miejscu, jako że chcę, żeby zboostowało jeszcze nam naszego alchemika, żeby tym bardziej miał on zasięg tutaj naszego Quincy. I teraz boostujemy górną ścieżkę do trzeciego tieru przynajmniej, bo wtedy on dostanie leciutko większy zasięg. W ogóle w tym momencie, jak widzicie już sami, no usunięcie tych dwóch statuetek miało jak najbardziej sens, bo teraz po prostu więcej on widzi. I to jest bardzo ważne, żeby właśnie to wszystko mu pousuwać, żeby ten zasięg był coraz, coraz to lepszy. Na tej mapie ogólnie ja polecam grać bukanerami, postawić ich oczywiście tutaj w rogach. Bukaner z zasięgiem powinien sięgnąć i jednej, i drugiej ścieżki oraz oczywiście ten bukaner będzie pomagał jeszcze tej ścieżce, jak będzie szła w tym miejscu, a ten bukaner będzie pomagał tej ścieżce, jak będzie szła w tym miejscu. Więc oczywiście wszyscy będą brali tutaj pełny udział, czyli nie będzie tak, że jakaś jednostka będzie w ogóle nieużywana podczas zabawy. To oczywiście trzeba wiedzieć, mamy buścik, patrzcie, ten zasięg się strasznie zwiększa, po prostu strasznie się ten zasięg nam zwiększa. No dobra, no dobra, teraz potrzebujemy ile? Potrzebujemy 25,5 tysiąca. Dużo, to jest bardzo dużo. Szczerze powiedziawszy, nie jestem do końca przekonany, czy jestem w stanie w ogóle nazbierać na to, ale zobaczymy. W razie W tu mam zamrożonych 5000.
Sprzedamy. W razie czego będziemy to chcieli sprzedawać, żeby postawić jednak tutaj naszego alchemika, troszeczkę, znaczy naszego crossbowa, Crossbow Master troszeczkę szybciej, bo potrzebujemy to, po prostu potrzebujemy to, ale na razie zboostuję, no wiem, że marnuję pieniążki troszeczkę, ale zboostuję tutaj jednak naszego alchemika, żeby jednak dać większego boosta Quincy oraz Crossbowowi, bo w tym momencie będzie leciał na pierwszy Moab, a pierwszy Moab będzie bardzo, bardzo ciężki, więc skill na pewno będzie musiał tutaj nam polecieć, bo bez skilla nie mamy żadnych szans na pokonanie, więc uwaga, skill leci, wygrana, super, bardzo fajnie. Mówię, bez skilla nie mamy żadnych szans na pokonanie, ze skillem oczywiście jest już lepiej. Jak dobrze wiecie, Quincy jest moją jedną z ulubionych postaci, ale oczywiście tylko i wyłącznie to chyba bardziej wizualnych, bo no jest wiele silniejszych postaci oczywiście, na przykład Sauda na tej mapie też by się bardzo fajnie oczywiście spisywała, chociaż ja i tak jak zawsze będę fanem tutaj Quincy, bo on też jest naprawdę mega, mega genialny. No, przez ten wygląd, no po prostu Wolfpack mnie zauroczył, Wolfpack wygrał tą postać według mnie, jest zdecydowanie chyba najlepszym skinem ever, który tylko jest. Jeszcze skin do Obyna oczywiście, ten lawowy, prawda, jest bardzo, bardzo fajny, ale i tak jak uważam, że Wolfpack to jest chyba number one w tym momencie odnośnie skinów. Tak mi się wydaje. Że to będzie chyba mój najbardziej ulubiony skin. No i niestety już w tym momencie troszeczkę nam przychodzą jednostki, więc no będzie coraz to większy oczywiście problem z tym wszystkim. Użyłem dwa skille. Dwa skille użyte jednocześnie. Bardzo zła rekomendacja. Mega słaba rekomendacja, bo teraz z niego chyba nie zatrzymam, bo będę musiał chyba się cofnąć. Dobra, daliśmy radę, jakimś cudem daliśmy oczywiście z tym radę, więc bardzo, bardzo fajnie. No ale to już za chwilkę będzie ten moment, za chwilkę będzie już ten moment, że zbudujemy sobie piąty tier. Piąty tier jest po prostu przecudowny. Czekajcie, czy to mi się w ogóle nagrywa? Jest nagrywanie do was włączone. Mikrofon jest poprawnie ustawiony, dobra, troszeczkę się już wydygałem, bo nie zweryfikowałem tego przed. Przeważnie staram się jednak weryfikować sobie zawsze przed nagraniem jeszcze mikrofon, bo często mam jeszcze zły wybrany, ale dobra, już mamy to dostępne. No i dobra, to jest ten moment, w którym budujemy Crossbow Master i będzie już tylko i wyłącznie lepiej. Piękna sprawa. Zobaczcie na te zasięgi w ogóle. Jak zboostuję jeszcze to, to mi się wydaje, że w ogóle ten crossbow sięgnie aż tej ścieżki. Tej ścieżki on już sięga w tym momencie w przypadku Moabów. A teraz? Chyba domyślnie będzie sięgał, co? No tak powiedzmy, widzicie, tak delikatnie już na tamtą ścieżkę on najeżdża, więc bardzo fajnie. No teraz możemy zbudować jedną rzecz. Jest to oczywiście permanentny alchemik, ale mega mnie ciekawi oczywiście samo jakby wejście i tego naszego darta, żeby zobaczyć w pełni już. Pellet dart.
A dobrze, bo tutaj nie zmieniałem skinów, bo to jest jeszcze... Bo to jest oczywiście moje konto zmodowane, bo wiele osób też właśnie mnie pyta, jak ja gram, widzicie też po samych nazwach, że to jest konto zmodowane, bo takie nazwy miałem kiedyś, aktualnie oczywiście mam niki wasze i to jest po prostu ta różnica aktualnie, że teraz tak to wygląda u mnie. No tak to właśnie jest, więc bardzo, bardzo fajna sprawa. Teraz co tutaj boostujemy? Tak naprawdę w ogóle nie potrzebuję pójść ścieżkę z widzeniem camo, bo każdy camo widzi. On widzi camo, on widzi camo, więc po co, prawda? Po co? Ścieżki w dolną ścieżkę, znaczy w dolną... <laughs> Nie mam sensu rozwijać dolnej ścieżki oczywiście również, bo i tak coś jak już nic nie będę tutaj więcej stawiał. Jeszcze może tu oczywiście wejść nam do zabawy inżynier, żeby lekko zboostować, ale wydaje mi się, że no szósty tier może troszeczkę rozwalić to wszystko, ale widzicie sami. Runda 50, która się ja już zbudowałem sobie Crossbow Master. Więc no naprawdę, to już jest mocne, to już jest bardzo, bardzo mocne. Standardowo zbudujecie jeszcze jednego tutaj Crossbow Mastera. W ogóle ciekawe, czy jak będę miał dwie sztuki Crossbow Masterów, czy zboostuje mi się dwie sztuki, czy jedna sztuka mi się zboostuje? To jest ciekawostka, wam powiem szczerze. Ja bym postawił drugiego Crossbow Master, bo jestem bardzo ciekaw, czy zboostuje mi oba na szósty tier, czy tylko jednego mi zboostuje na szósty tier. Czy mi się gra popsuje nagle i nic nie będzie widać, prawda? Też tak oczywiście może być. Czy w ogóle ten drugi będzie w stanie się boostować, bo ten na przykład okaże się mega, mega szybki, po prostu wszystko będzie rozwalone na shota. Też tak oczywiście może być, że będzie on tak bardzo szybko rozwalał, że ten nawet nie będzie miał okazji strzelić przynajmniej raz, żeby cokolwiek zrobić. Więc to oczywiście też jest tutaj opcja. 85 tysięcy już prawie mamy, trzymajcie kciuki, żeby ten szósty tier faktycznie był dobry, bo też oczywiście może być tak, że mogło sobie tutaj lekko strollować nas i się okaże, że szósty tier będzie bardzo, bardzo słaby i w ogóle nic nie będzie bił. Więc zobaczymy, uwaga, już chwila, moment, zaraz się okaże, chwila prawdy i przemiana. Dobra, zmienił się. Tak delikatnie tylko widać różnicę. Co to są za pociski? Czym on strzela? Co, kwiatki? Ej, co to jest? To kwiatki są jakieś czy co? Ale to jest przekozackie. Czekaj, on bije teraz ile? 5 pocisków naraz? 5 ścieżek naraz bije? Chyba tak. 5 ścieżek naraz jest bitych. Wiecie co, żeby on miał szansę w ogóle się podbić, ja muszę go dać chyba po jednej ścieżce tutaj. Powiedzmy, po tej stronie go muszę postawić, żeby on później z zasięgiem sięgał szybciej niż ten tutaj, żeby miał jakąkolwiek szansę oczywiście na podbicie się do góry, ale ta ścieżka jest przechora. Ona jest po prostu przechora, co tutaj się wyprawia? Co tu się wyprawia najlepszego? Wiesz? Sky High. Sky High. Mogę zmienić nazwę jeszcze? Nie. Tutaj mam nazwę normalną.
A i nie mogę mu teraz zmienić nazwy. Jakbym chciał teraz mu zmienić nazwę na Dar. Nie, nie mogę. Czyli nazwa i tak nie będzie widoczna. Mam możliwość zmiany nazwy, ale i tak się jakby jego to nie obejmuje. Ciekawe, ciekawe to jest, muszę wam powiedzieć. Ale mega fajnie strzelają. Jestem mega ciekaw, czy ja mogę postawić takie dwie sztuki w takim razie. Czy ja takich dwóch mogę postawić? Bardzo szybko w ogóle go zbudowałem, bo na 60 któraś już tutaj zbudowałem. Czyli uzyskał on te całe 100 tysięcy. Zaraz budujemy jeszcze jednego Crossbow Master. Zboostujemy go, zobaczymy, czy on będzie w stanie jakby dorównać jemu tym damage'em całym, żeby uzyskał te 100 tysięcy w ogóle. I zobaczymy wtedy. Dobra, mamy już go. On nie ma wioski. On nie ma wioski. Czemu temu zasięg jest aż taki tragiczny u niego? Bo on wioski nie ma koło siebie. Dobra, już cokolwiek bije, więc bardzo fajnie, ale oczywiście trzeba go podbić jeszcze bardziej. Czyli taką samą ścieżkę jak tutaj trzeba mu zbudować, żeby on miał troszkę szybszy dostęp, niżeli ten przekozacki w czerwonych okularkach. Powiem wam, że on wcale jakiś mega mocny jest. Zobaczcie sobie, że ja sobie też bardzo szybko radzę z tymi wszystkimi jednostkami. No może on troszkę jakby lepiej tutaj to wygląda u niego. Ma więcej pocisków oczywiście, to fakt. Ale sam damage to Crossbow Master też jest mega mocny. Zobaczcie sobie zresztą sami. On też bardzo ładnie bije, on naprawdę też jest strasznie, strasznie mocny. Więc to nie jest tak, że on jest jakiś taki przekozakiem, że wszystko oczywiście on rozwala, a ten mój nie jest w stanie nic tutaj zdziałać. No nie wiem, szczerze mówiąc. Jest on na pewno bardzo mocny, bo ma tutaj dużo pocisków i to jest jego chyba największy bonus. Jego największy jakby plus tutaj jest tymi pociskami, ale no ten mój też sobie oczywiście daje radę i według mnie też jest bardzo, bardzo mocny. Naprawdę, on też jest bardzo, bardzo mocny. No ale ciekawostka, to jest bardzo wielka ciekawostka z tą jednostką właśnie. Ale jestem strasznie ciekaw, czy jeszcze mogę go podbić tak samo na szósty tier. To mnie strasznie ciekawi, więc pewnie będziemy grali tak długo, aż dobiję do tego szóstego tieru. Dam mu bicie każdego rodzaju. Wydaje mi się, że tutaj z purpurowymi też sobie on będzie radził później, ale wiecie, w razie W lepiej to już mieć. No dobra, on bije troszeczkę szybciej. Troszeczkę szybciej on bije, troszeczkę ma chyba więcej chory damage. Tak w ogóle. Nie, jeszcze go nie stawiałem, powiem szczerze. Jeszcze go nie stawiałem. Dobra, później będziemy go weryfikować, ale mega mnie on ciekawi. Mega mnie on już w tym momencie ciekawi, jak on będzie tutaj się prezentował później. Ale dobra. No tutaj jeszcze dużo, jeszcze dużo przed nami tego bicia. No i mamy za chwilkę już będziemy mieli jeszcze tylko 20 tysięcy. Tu potrzebujemy oczywiście, żeby nabić naszego tutaj darcika, a 90. runda przed nami, więc <laughs> zobaczymy. No dart sobie bardzo fajnie oczywiście daje radę. No tutaj DDT nie miało chyba żadnych szans na przejście. Nawet nasz darcik zyskał tylko i wyłącznie z tego 2000 pod popping.
6, 700 tysięcy. Oj dużo, oj dużo to już jest, ale oczywiście już za moment oczywiście on też nabije. Zobaczcie, jak on ma bardzo fajnie sobie tutaj oczywiście radzi z tym wszystkim. No mówię, on jest fajny, on jest fajny. No dobra, on bije oczywiście szybciej, że on bije o wiele, wiele szybciej to. Ale jak widzicie sami, chociaż to jest tylko i wyłącznie piąty tier, daje rady jeszcze tylko 5,5 tysiąca około i będziemy już mieli szósty tier kolejny. Czy też nie? No właśnie to jest ciekawe. To mnie mega ciekawi. Czy uzyskamy dwa szóste tiery? Uwaga, zaraz będziemy mieli ten moment. I uwaga, mamy dwa razy szósty tier, więc można to uzyskać. Czyli można uzyskać podwójny szósty tier w przypadku tej jednostki. Oczywiście kolejnego nie mogę postawić, bo ja jakby zalicza, że one są. Ale mamy, zobaczcie, dwa razy szósty tier. No, z takim duetem to chyba już nikt nie ma szans. Podwójny szósty tier Crossbow Master. <laughs> Nie no, to jest dobre, to jest po prostu przecudowna rzecz. No ale oczywiście, taki duecik, ciekawe, jak daleko one są w stanie dotrwać. Więc co musimy sobie zrobić kiedyś, ja nie wiem, czy na live, czy tak o po prostu, zrobimy sobie max round, ale w wykonaniu szóstych tierów. Co wy na to? Chcielibyście, żebym wykonał maksymalną rundę szóstych tierów, ale powtarzam jeszcze raz, szóstych tierów, to będzie maksymalna runda, a nie taka standardowa, ale więc wiadomo, że trzeba się na nią patrzeć z lekkim przymrużeniem oka, ale może ona będzie ciekawa. Może ona właśnie będzie ciekawa przez to, że to będzie do szóste tiery. Postawmy oczywiście tego kolegę, naszego tutaj przyjaciela, który będzie wszystkich boostował oczywiście. Tego teraz mogę dla odmiany usunąć. Teraz jest stały jakby tutaj daleki zasięg, jest bardzo fajnie, czyli stały wielki boost, a my w tym momencie już de facto <laughs> bijemy bada, który pada w ciągu, no może nie sekundy, ale też jakoś dużo tutaj nie brakowało, żeby to była sekunda. Ładny wynik, ładny wynik. <laughs> Dzięki wielkiej, do kolejnego materiału. Na razie, hej, hej, pa!